Angelika Krysztoforska z nami, witaj.
Cześć, witam wszystkich.
Kolejna walka w boksie zawodowym tym razem. Ostatnio byłaś gdzie? Powiedz wszystkim kibicom.
Na Horten Boxing Show pięć w Białymstoku.
No i ostatnio też jakaś przygoda z, przygoda z boksem amatorskim ostatnio, olimpijskim.
E, to znaczy przygoda, no ja nigdy nie, nie zrezygnowałam z boksu olimpijskiego, dalej tli się we mnie e, nadzieja na Igrzyska Olimpijskie w Paryżu, także wynikła teraz sytuacja, że można to łączyć, boks olimpijski i boks zawodowy, także z, jak widać to łączę z sukcesami.
Z sukcesami, bardzo skromnie. Paryż dwa tysiące dwadzieścia cztery, wielu pięściarzy do tego Paryża wybiera już na ringu. Słyszałem ostatnio jednego, który też wyraził akces do startu na, w tej olimpiadzie.
E, no ja myślę, że trzeba sobie stawiać cele, a przede wszystkim skrupulatnie dążyć do nich i e, próbować jakby, no wierzyć mocno w siebie, tak, no i każdy sportowiec myślę, że powinien mieć e, wysokie oczekiwania, tak?
Słuchaj, troszeczkę, troszeczkę z innej beczki. Mówią na ciebie Marilyn Monroe polskiego boksu. Co ty na to?
Nie słyszałam jeszcze tego.
No ja widziałem taki wpis jednego fana. Robisz wrażenie.
Dziękuję. <laughs> Nie wiem, no co mam powiedzieć, no. <laughs> Dużo na, dużo przezwisk, dużo tych jakichś takich e, podobieństw. Ja jestem Angelika Krysztoforska, Kryształ. E, I nie wiem, czy jakaś Marilyn Monroe, nie wiem, nie obchodzi mnie to za bardzo. <laughs>
Dobrze, to porozmawiajmy w takim razie o czymś groźnym, skoro nie, nie będziemy rozmawiać o pięknie kobiecym. Powiedz mi, Laura Grzyb w ringu?
No ale co?
No walka, no co?
Ale e, nie rozumiem pytania.
No, czy chciałabyś zawalczyć z Laurą Grzyb w boksie olimpijskim, ewentualnie w boksie zawodowym?
Znaczy no, ja walczę w kategorii pięćdziesiąt dwa kilo, Laura walczy w kategorii sześćdziesiąt kilo. No nie wiem. Nie wiem, co o tym sądzić.
No ale jakbyśmy mieli poszukać emocji na przykład w boksie, no to warto zawsze zrobić jakiś catchweight. Ja po prostu się pytam, jakbyś się widziała w takiej walce? Myślę, że wzbudziłaby ona sporo emocji wśród kibiców.
No to czekamy na propozycję. No nie wiem, co mam Państwu powiedzieć w takim razie.
No nie wiem, chcesz, nie chcesz, to powiedz.
Jeżeli ja widzę kategorię po prostu tak, tu olimpijską, tutaj zawodową, no widzę wagę, tak, także no nie wiem, nie rozumiem pytania.
Ona trochę schudnie, ty przytyjesz, będzie dobrze.
Tylko że ja y, jeszcze się nie określiłam co do kategorii e, mojej docelowej przede wszystkim i będzie to niższa kategoria dużo. Tutaj jestem w kategorii Superfly, e, czyli pięćdziesiąt dwa dwieście, e, natomiast nie jest to moja docelowa kategoria. Moją docelową kategorią no jest po prostu kategoria pięćdziesiąt kilo, w boksie zawod-, to w boksie olimpijskim pięćdziesiąt kilo, w boksie e, zawodowym pięćdziesiąt osiemset.